Zdzisław, nie wiem, czy zauważyłeś, ale w tym sanatorium nie ma normalnie dziewczyn, które rano spacerują, chodzą z kijkami, nawet je włóczą i tak dalej.
A, a widzisz, przydałyby się, bo mężczyźni chodzą, nie?
Tak, no byłoby, by, byłoby fajnie, byłoby fajnie, ale
Parami by sobie chodzili, no, o, o.
U nas, a nie u dziewczyn.
mi powiedział dziewczyn, nawet się nie przyznał, że u was.
U nas oczywiście przywitałyśmy z kwiatami, fanfary, Boguś usiadł na tronie i była gadka cały czas. To co było, bo Boguś jest po prostu numer uno. To co się działo, to lepiej nie, no.
Numero uno.
Dobra. Y, A co robimy?
Mężczyzny.
Ty wiesz, co się dzieje wieczorem, jakie są dyskusje, jakie awantury, bo ja chcę tego, nie, ty weźmiesz tego.
Nie wiem.
Wychodzą takie, o czym my rozmawiamy. Tutaj, tutaj mamy nie dlatego, bo my, a nie, tutaj idziemy, ja nie, już teraz pójdę tam.
Bo, bo tak, bo my jemy samotnie śniadanie, a to jak sobie mam myśleć, że...
Ale czy wysta- nie wystarczy napisać my już, to my też schodzimy.
Ale, ale dobrze, ale... Margoszka, Margoszka.
Taka jest prawda.
Edi, przytul tą Elę ładnie, tak ten. O. O. No.
Że ta, że ta pani z Włoch mi się podoba.
A coś ty, to dziękuję ci bardzo.
Ale słuchaj, kochany, kochany, powiedz jej to przy nas.
Czekam na to od czterech dni, od pięciu dni.
Słuchaj.
Aha. Nie wstyd.
Moja cierpliwość się kończy.
<laughs> Widzisz, bo to, bo to jest, bo to jest kurwa.